Osobiście przykładam dużą wagę do tego, aby przygotować się do zajęć, po to, aby studentów nauczyć jak najlepiej i aby przekazać jak najbardziej aktualne informacje. Co jest bardzo ważne i ciekawe, to jest to, że mamy taką bardzo ciekawą możliwość, aby swoje zajęcia wzbogacać o aspekty praktyczne, będące efektem badań, które prowadzimy w uczelni. Mamy laboratorium kryminalistyki, dzięki czemu prowadzimy bardzo ciekawe, unikatowe badania z obszaru na przykład dermatoskopii kryminalistycznej, gdzie później te wyniki swoich badań publikujemy w czasopismach naukowych i następnie ten efekt naszej pracy naukowej przekładamy na proces dydaktyki nauczania, aktualizując karty przedmiotu, a potem oczywiście praktykować to, co myśmy napisali. Więc oczywiście to trwa. To trwa sporo, ponieważ trzeba sobie na przykład taką koncepcję badawczą stworzyć, potem to przełożyć na faktyczną pracę w laboratorium kryminalistyki, zaktualizować karty przedmiotu, opracować scenariusze zajęć, tworzyć materiały dla studentów po to, aby mogli się nimi posiłkować w procesie nauczania. To wszystko po to, aby jakość kształcenia faktycznie wypełniła to, jaka jest nasza misja, czyli jak najlepiej uczyć i przekazywać aktualne informacje, które oczywiście potem będą przydatne naszym studentom w pracy przyszłej zawodowej, na przykład chociażby w policji. Więc stawiamy na aktualność, na wagę praktycznych aspektów, które przydadzą się naszym absolwentom później w podejmowaniu różnych czynności, z którymi się spotkają, na przykład przesłuchanie, realizacja oględzin, gromadzenie materiału dowodowego, materiału porównawczego. Niezbędne, aktualne informacje w oparciu między innymi o wyniki naszych badań.